Przesiewamy mąkę wraz z proszkiem do pieczenia, cukrem pudrem, dosypujemy cukier z wanilią. Następnie wcieramy miękkie masło. Dodajemy żółtka i krótko zagniatamy ciasto. Formujemy w kulę i wkładamy na pół godziny do lodówki. Do miseczki wlewamy połowę mleka. Miksujemy, dodając żółtka oraz dwa gatunki mąki. Podgrzewamy resztę mleka i rozpuszczamy w nim masło. Dodajemy cukier waniliowy i cukier puder. Dolewamy mąkę rozprowadzaną w mleku. Podgrzewamy stale mieszając, aż wszystko nam zgęstnieje. Zdejmujemy z ognia i studzimy. Do białek dodajemy szczyptę soli, ubijamy na sztywną pianę za pomocą miksera, dodając stopniowo cukier puder oraz mąkę ziemniaczaną. Ciasto wykładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Smarujemy dżemem z czarnej porzeczki. Nakładamy ubitą pianę. Posypujemy orzechami.
Wstawiamy do rozgrzanego na 160 stopni piekarnika z włączonym termoobiegiem na około 35 minut. Przestudzone ciasto kroimy na pół. Przenosimy jedną część najlepiej do pasującej do niego formy. Nakładamy krem, przykrywamy drugą częścią i wstawiamy na około 3 godziny do lodówki. I gotowe! Smacznego!